Po tym deszczu podjęliśmy działania, żeby sprawdzić, co jest przyczyną tego i mamy pewne wnioski już wyciągnięte i podejmiemy te kroki. Myślę, że nie tylko doraźnie, ale to pomoże. Co do zaworów zwrotnych, wszystkie budynki, które mają piwnice, powinny mieć zawory zwrotne, ale to leży po stronie instalacji wewnętrznej. Ja wiem, że to jest trudno, bo tam są wspólne piony. Jeżeli się założy taką klapę zwrotną na pionie i ona zostanie zamknięta od strony zewnętrznej, to sami Państwo się będziecie zalewać, bo inaczej jest w budynku jednorodzinnym, kiedy jest jedno mieszkanie, a inaczej jak są inne, bo ktoś wpuści wodę, jeżeli klapa jest zamknięta, to na dole w piwnicy te ścieki wypłyną. To jest trudne. Można pozakładać, ale to trzeba pruć posadzkę na poziomie kanalizacyjnym do danego urządzenia, które jest najniżej, bo tym urządzeniem najczęściej będzie wypływać. Ja sądzę, że te działania, które podejmiemy i zrobimy to w najbliższym czasie, pozwolą na to, że nie będzie takiego piętrzenia w tej kanalizacji. Niemniej jednak nie ma takiej kanalizacji, która kiedyś przy bardzo dużych opadach się nie przepełni. I wtedy zawsze będzie ten sam problem. Ale to nie tylko u nas, to jest na każdej kanalizacji, gdzie po prostu nie są w stanie przejąć takiej ilości wód. Niemniej jednak to, co zrobimy, myślę, że przy takim deszczu, nawet intensywnym, nie powinno już u was piętrzyć, chociaż porównywałem Rzędne, jesteście bardzo nisko w porównaniu do rzeki. Mamy pewne obserwacje, bo zrobiliśmy to po tych deszczach, mieliśmy też kamerę. No kamerę nie zawsze można wpuścić, bo generalnie trzeba ten kanał by dokładnie wyczyścić, żeby na całym odcinku puścić. Niemniej jednak to, co zobaczyliśmy, co pan burmistrz wspomniał, powoduje zatory, to zostanie usunięte i oczekujemy na przetarg na własny wóz. Po prostu są to usługi strasznie drogie, te, które wynajmuję, to jest naprawdę jeden dzień może kosztować nawet dziesięć tysięcy. Dlatego swoim wozem łatwiej bym sobie mógł z tym poradzić, niemniej jednak zostanie to zrobione.